Witam Państwa. Czy Państwo się stęsknili za Alanem, czy nie bardzo? Jeżeli się stęsknili, to bardzo dobrze, a jeżeli nie, to można obejrzeć jutro. Zezwalam. Dobra. Czy jest dźwięk? Musiałem na chwilę zamilknąć. Ostatnio zapomniałem mikrofonu podłączyć, mimo że był pod moją mordką, to jednak kabelek dyndał sobie swobodnie i niestety dźwięk był jaki był, ale nikt nie narzekał. Bardzo mnie to cieszy. Alan, zacząłeś się już dobrze. Piękne widoki. Zdaje się, że to już jest ta kopalnia. Tam o.
Welcome back to KBF FM. Hope you enjoyed that tune. Now, Doc, you were talking about life and finding that special someone, that soulmate.
Well, you were talking about that. I was saying I don't buy it.
Sorry. Bardzo przepraszam.
Well, see, to me, that's strange because I always pegged you as a hopeless romantic.
<laughs> You got me there, Pat. But I think love's where you look for it. And you need to do a lot of looking, sure. But the idea that there's that one special person out there for you, and if you miss that chance, it's gone forever and you're forever incomplete. I mean, isn't that depressing? Or heck, childish even? Hey, there's plenty of fish in the sea.
<laughs> And apparently a fisherman has a fishing analogy for everything, but what you're saying, isn't that a little harsh?
Well, no. What I am saying is that your potential
Bardzo piękne rozmowy o miłości, o długich połówkach.
is limited to what's essentially a chance encounter.
Bardzo pięknie.
How's that harsh?
I idziemy dalej. Którym samochodem pojechać? Tamtym jeździłem, to teraz jedziemy tym. Normalnie jak Grand Theft Auto. No trochę nawet przypomina w klimacie. Tylko... <laughs> Wysiadaj, zwiedzamy. Trzeba zwiedzać. Koniecznie, koniecznie trzeba zwiedzać. Czy tutaj coś jest? Na pewno będzie coś, ale nie wiadomo co. Alan, powiedz tak, nie smutno ci? Co, Alan? Że tak Mało ludzi cię ogląda, jesteś sławnym pisarzem, a tu nic, tak? Takich nie przyciągasz za bardzo, co? Tu Anvil of Dawn przyciąga w zasadzie tyle samo. <laughs> Co? Kartka. Chyba Alan się tym nie przejmuje zupełnie. Zupełnie się tym nie przejmuje. Gdzie te kartki były? Tu. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Może to.
With Nightingale gone and the night wind blowing in through the broken studio window, Maine stared at Sarah. The sheriff looked away. Maine's voice shook with barely controlled anger. That boy's doing more drinking than thinking. I hope you know what you're doing, Sarah. He's got a sickness in his eyes. You take my word for it. He wants Wake for a reason, and it's not for anything good.
Słusznie. Dobra. Idziemy w stronę tej pięknej kopalni, która oczywiście jest już opuszczona i nieczynna. Żadnych robotników tu nie ma, przynajmniej nie takich normalnych. Dobra. I czym prędzej bierzemy? No, po kartkę opłacało się jak najbardziej iść. Zwłaszcza, że już i tak ją miałem. <laughs> No, nie najechałem się za daleko, szczerze mówiąc. Niby opuszczona, a to i to jest tą. Czy jest tu coś może więcej?
I was early. I was supposed to meet the kidnapper at noon in the main building. The coal mine was quiet. It was a museum now.
Tak, muzeum. I będziecie teraz czytać. Proszę bardzo. Choć okolica ta była zamieszkana już wcześniej, prawdziwy rozwój Bright Falls nastąpił wraz z otwarciem Bright Falls Mining Company i uruchomieniem tu wydobycia węgla w 1878 roku. Jak ktoś chce, niech czyta, mi już się odechciało. W końcu to ma być akcja, prawda? A nie, tutaj jak ktoś chce, proszę bardzo, też sobie można przeczytać. W końcu to ma być akcja, a nie wycieczka krajoznawczo-edukacyjna. Patrzcie, ile miłych sprzętów. Aha, to jest jakaś gablotka taka, rozumiem, tak? Jakiś tutaj za szkłem. Siekiery, kilof jakiś, jakieś paski, uprzęże. No wspaniałe rzeczy, wspaniałe, piękne. Ten na przykład zabytkowy ciągnik, no myślę, że jak najbardziej jest godny podziwu. Czytamy. Erupcja wulkanu w 70 roku spowodowała... Tak. Proszę bardzo, idziemy dalej. Schodki, schodeczki. Szczerze mówiąc, zawsze bałem się takich schodów.
Wiecie co, kiedyś latałem szybowcem, przyznam wam się. Robiłem sobie kurs na szybowce. Nie skończyłem go, chociaż szło mi całkiem nieźle. Ale na takich elementach jednak odczuwam lęk wysokości. W szybowcu jakoś się, kurde, czułem raźniej niż na takich rzeczach.
I didn't want to go outside. Cops had to be looking for me. The noon sun turned the place into a sauna. The day dragged on. Different scenarios ran through my mind, ways of how I'd torture the kidnapper to get Alice back, or the different horrible things he could have done to her. I imagined her dead. I had no way of knowing she was still alive. It was killing me.
Ale nerw.
I was running on blind hope. It was all a waste of time. The bastard never showed up.
Bastard. Niedobrze. Sorry, znowu. Powiedzcie mi, co to ma być? Co to ma być?
Wake.
Where the hell are you?
Zaraz wam powiem.
Change of plans. You know where Mirror Peak is? It's a big mountain north of where you are. You follow the path from the mine, you can't miss it. There's a lookout point there. I'll be waiting.
I'm through being jerked around by you.
You want to see your wife alive? Because if you do, you better watch what you say to me. Do we understand each other?
I want to talk to Alice.
Yeah, and I want the manuscript. Don't keep me waiting, Wake.
Hello? Hello? Ah! I'm gonna kill him!
No, koniecznie, stary. Ja bym się nie wahał.
I had to get to Mirror Peak.
No tak, idziemy do Mirror Peak, jakbym nie wiedział. I oczywiście... Oh shit! To mnie przestraszyło. To było wspaniałe. Wspaniałe wrażenie.
It was close, maybe closer than ever before.
<laughs> Nie wiem, co zaszło. W każdym razie dźwięk w słuchawkach jest cudowny. Wreszcie jakieś emocje, Alan. Już myślałem, że nigdy nie zaznam jakichś emocji w twoim towarzystwie. To zamknięte, zamknione. Nie wiem, którędy to trzeba by byłoby iść. Zaraz, zaraz. Tędy? No cóż, nie ma wyjścia. Powiedzcie mi, moi mili, co to jest od jakiegoś czasu? Czy to jakiś wirus, cholera, czy co? Co jakiś czas otwiera mi się jakaś przeglądarka. Wcześniej był to Firefox. Firefoxa odinstalowałem. Stwierdziłem, że jeżeli coś się w nim zaplęgło i nie mogę tego wyciąć, no to go odinstaluję całkiem. Teraz otwiera mi się w tym, jak to się nazywa dziadostwo? W Internet Explorerze. Co chwilę otwierają mi się reklamy z jakimiś grami sieciowymi, jakimiś, kurczę, zbuduj farmę, jakieś inne pierdoły. Skąd to jest?
Jak to usunąć? Wspaniale, klapka w ziemi się otworzyła. A w zasadzie klapka w podłodze. Zbieramy co się da. I czym prędzej. Tam chyba już nic nie ma ciekawego. Siup! Hop! Brawo, wpadłeś do wagonika. Karteczka. Czyżby? Zaraz będą jakieś nawiedzone dykty znowu chodziły.
When Thomas Zane fell for Barbara Jagger, it happened fast. She was young, vibrant, and beautiful, full of life. He had never been a very happy man, and without any seeming effort, she had changed all that. Zane felt good for the first time in his life. Everything she did was another piece of a jigsaw puzzle he hadn't even known he'd been missing. And best of all, she made the words flow, strong and sharp. She was his muse.
Wspaniale. Nie ma to jak muse. Zaraz tutaj był pisztolc. Amunicja, której mamy aż za dużo. Ja tu sobie wezmę to. Ej, gdzie z tym tomahawkiem? No. Nie, no stary. No w ostatniej sekundzie. Przecież to było jakieś zabawne, już normalnie komedia. O nie, nawiedzony wagon. Na szczęście wagonik był za gruby, żeby się przedostać. Ale tam jeszcze coś się miota. Ke? O, świetnie. No, zawsze dobrze się schronić przed... Chodź tu, nawiedzona półośko. Na szczęście szybko pękają. Nie, naprawdę powiem wam, że jestem zadowolony, że wziąłem ten tryb, poziom trudności łatwy, z tego względu, że wcale nie zależy mi na to na jakimś napinaniu mięśnia podczas tej gry, tylko chciałem po prostu sobie miło pograć i skupić się głównie... O, cześć. Skupić się głównie na fabule. <laughs> Ale w dupsko. Tak zwany dupshot. A to był webshot. Jakby ktoś pytał, to jest terminologia rodem z CS-a.
A! Zamknięte są, zamknięte. Nie da się ich obejść. I niestety nie da się ich zaświecić przez szpary. No nic. Myślę, że sobie jakoś poradzimy. Dobra, jeden przedmiot mniej. Czy już jest spokój tam na dole? Czy mam jeszcze komuś zaszkodzić? No. No tamten moment powiem wam, że mnie naprawdę przestraszył, no. Ale to tak jak wiecie co, to taki bardziej jumpscare. Tego się nie da się po prostu nie... Co to?
The hell?
No właśnie. A! Czarne tornado. No coś wspaniałego po prostu. Dobrze.
The only way to reach the hillside ahead was to go through the building. I had to find a way to avoid electrocution.
Avoid electrocution. <laughs> A, spadają z was, kurczę. Ciemne osłonki, dlatego musicie zginąć. <laughs> Ale zobaczcie, kurde, jak mi podrasowali samochód, kurczę. Mój samochód ledwo zipie. Dobra, to był ostatni. Tylko szkoda, że mój samochód, kurde, tak się popsuł. Ile to już 15 minut. Dobrze. Zobaczymy, co tutaj. Aha, tutaj prosta rzecz. Rakietnica, czyli co? Coś się szykuje. Czyli daj tą rakietnicę i ją przeładuj. Przeładowałeś?
Wspaniale, to było bardzo nieracjonalne. Wyłączenie prądu to jest naprawdę stupid idea w tej grze. Co tam, Tomku? Dymi, nie dymi, będzie jeździł. Jak mu każę, żeby jechał, to będzie jeździł. Dobrze. Wow. Ale wziął rozpęd. Gdzie on jest? Ho, ho, ho. No, trzeba powiedzieć, że się nieźle miota. Chyba go eksplodowałem, nie wiem jak. Ważne, że już jest po nim. Dobrze. O nie. Dobra, chwila spokoju może będzie. Macie jeszcze wy. Zasłużyliście sobie. Zasłużyliście sobie na porządny co? Błysk. Dobra, coś tu jeszcze jest, bo muzyczka jest nie za spokojna. Tylko nie mam pojęcia gdzie. Ciągle jestem niespokojny. Dobra, nic to. Chyba to miejsce mamy już za sobą. Nie, jeszcze ty. Się zaplątał, kurczę. A, możesz mi już naskoczyć. Jestem już w lepszym świecie. Chociaż niekoniecznie. Chociaż niekoniecznie. Dobrze, jeszcze 2 minutki do następnego punktu zapisu. Do następnego punktu zapisu. Jakoś... Oh, shit! <laughs> Znowu cholera jasna.
To był... Nie, z Alanem nie ma przelewek. Po prostu nie ma żartów z Alanem. Dobra, raca. Baterii nie użyłem. Dobra, czy tam coś jest? Oprócz tych dwóch zbirów. Coś może być. Wszystko, czego i tak już mam pod dostatkiem. To wspaniale, to wspaniale. Idźmy dalej. Tu są baterie. O. Znowu schody, których nie lubię. Jest punkt zapisu. Super, proszę Państwa. Kto mnie napadnie teraz, dowiecie się w następnym odcinku. A tymczasem pozdrawiam Was i zapraszam do następnych odcinków. Zagrajmy w Alan Wake lub tam cokolwiek. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.